Przez ponad 20 lat zachowywał w tajemnicy wszystko, co widział i przeżył w kuchniach pałacowych. Darren McGrady, niegdyś osobisty kucharz księżnej Diany, a wcześniej również królowej Elżbiety II, księcia Williama i księcia Harry'ego, był świadkiem wydarzeń, o których świat miał nigdy się nie dowiedzieć. Dziś, mając 63 lata, postanowił otworzyć się i opowiedzieć swoją wersję historii, tej prawdziwej, nieupiększonej i nieraz bolesnej. Jego lojalność wobec Diany była niezachwiana. Gotował dla monarchów, ale to właśnie ona zdobyła jego zaufanie, ciepło i milczenie, które trwało aż do teraz. To, co McGrady mówi dzisiaj, nie są jedynie wspomnienia, to poruszające wyznania, które rzucają nowe światło na to, co działo się za zamkniętymi drzwiami pałacu Buckingham. W centrum tych rewelacji znajduje się osoba, która od lat budzi skrajne emocje, królowa Camilla. To, co Darren ujawnił na jej temat, wywołało burzę w mediach i postawiło nowe pytania. Co tak naprawdę działo się za pałacowymi murami? Wszystko zaczęło się od niepozornej, lecz kontrowersyjnej wypowiedzi McGrady'ego na temat koronacji Karola III oraz jego żony, Camilli. Niewielu spodziewało się, że ktoś tak blisko związany z księżną Dianą zabierze głos w tej sprawie. A jednak to zrobił. W wywiadzie, który wywołał zdumienie zarówno wśród monarchistów, jak i fanów Diany, Darren oświadczył, że zamierza uczcić tę okazję. Tłumaczył, że czas mija i trzeba potrafić docenić teraźniejszość, nie zapominając o przeszłości. Choć jego słowa miały wydźwięk pojednawczy, w internecie zawrzało. Jedni chwalili go za dojrzałość, umiejętność przebaczenia, inni oskarżali o zdradę. Wśród komentarzy pojawiły się głosy rozczarowania. Duch Diany nigdy nie zazna spokoju, jeśli będziesz wiwatował na cześć kobiety, która ją skrzywdziła, napisał jeden z użytkowników. Inny dodał, zdradziłeś jej dziedzictwo. Zamiast ujawniać prawdę o Camilli, ty wznosisz za nią toast. Dla wielu jego nagła zmiana postawy była szokiem. Przez lata unikał tematów związanych z Camillą, mimo że dziennikarze wielokrotnie próbowali wydobyć z niego szczegóły. Wiedział jednak, jak delikatna to materia i jak wiele bólu przeszła Diana w wyniku zdrady ze strony księcia Karola i Camilli. Mimo że z biegiem lat opinia publiczna zaczęła akceptować nową partnerkę króla, wielu wciąż pamięta ból, upokorzenie, które Diana znosiła w samotności. Badanie opinii publicznej z 2005 roku pokazało, że zaledwie 7% Brytyjczyków widziało Camillę w roli królowej. A jednak w 2023 roku została oficjalnie koronowana na oczach całego świata. McGrady próbował tłumaczyć swoje stanowisko, mówiąc, że wraz z wiekiem zmienia się perspektywa. Ale wielu uznało to za wymówkę. Jednak nikt nie spodziewał się tego, co miało nastąpić później. Po fali krytyki Darren zdecydował się ujawnić informacje, które przez dekady ukrywał. Dlaczego teraz? Dlaczego po tylu latach milczenia? Niektórzy uważają, że fala oskarżeń o zdradę pamięci Diany obudziła w nim potrzebę oczyszczenia sumienia. Może to wyrzuty, może poczucie obowiązku, ale faktem jest, że w końcu przemówił.
I to, co mówi o relacji Camilli i Diany, jest dalekie od pojednania. Jest ostre, bolesne i nie pozostawia złudzeń. Zanim jednak świat usłyszał prawdę, Darren miał zupełnie inne życie. Jako młody kucharz wstąpił do pałacowej kuchni w 1982 roku, zaczynając od najniższego stanowiska w hierarchii. To właśnie wtedy, w tym samym roku, na świat przyszedł książę William, a los związał losy Darrena i Diany na długie lata. Na początku jego obowiązki były skromne, przygotowywał warzywa dla personelu, ucząc się pod okiem francuskiego szefa kuchni Gabriela Humi. Z czasem poznał nie tylko tajniki sztuki kulinarnej, ale i surowe zasady życia dworskiego. I właśnie tam, wśród srebrnych tak i porcelanowych zastaw, zrodziła się wyjątkowa więź między kucharzem a księżną, więź oparta na wzajemnym szacunku, empatii i milczeniu. W pierwszych latach swojego pobytu na dworze księżna Diana wnosiła do pałacowych murów niecodzienną lekkość i ciepło, które kontrastowały z surowością i formalizmem monarchii. Była pełna życia, często się śmiała, potrafiła zatańczyć bez skrępowania podczas oficjalnych przyjęć, tworząc wokół siebie aurę przyjaznej spontaniczności. Jej obecność łagodziła chłód królewskiego etykietu, a służba, choć zobowiązana do przestrzegania protokołu, zaczęła czuć się przy niej bardziej ludzko niż formalnie.
Same year marked the birth of Prince William.
Darren McGrady, który z szacunkiem zwracał się do niej zawsze per Wasza Wysokość, z czasem zbudował z nią relację opartą na zaufaniu, wzajemnym szacunku i dyskretnych gestach dobroci. Diana miała swoje małe rytuały, wieczorny sok warzywno-owocowy był jednym z nich. Niezależnie od tego, czy miała ochotę na marchew, seler, jabłko czy ich mieszankę, Darren przygotowywał jej napój z należytą starannością. Ale z biegiem miesięcy zauważył niepokojące zmiany. Małżeństwo Diany z księciem Karolem zaczęło się wyraźnie rozpadać, szczególnie przez niekończącą się bliskość Karola z Camillą Parker Bowles. Diana coraz częściej traciła apetyt. Pewnego wieczoru przestała nawet zamawiać swój zwykły sok. Zaniepokojony kucharz przygotował go mimo to. Wypiła go duszkiem, jakby nie smak, lecz sam gest był dla niej ważny. McGrady dostrzegł łzy w jej oczach. Te krótkie, intymne chwile za zamkniętymi drzwiami pozwalały mu zrozumieć, jak bardzo ta sytuacja ją wyniszczała emocjonalnie. Jeszcze zanim media zaczęły łączyć fakty, Darren był świadkiem jej wewnętrznego cierpienia. W 1992 roku nastąpiło oficjalne rozstanie Diany i Karola. Księżna opuściła Buckingham Palace i zamieszkała z Williamem i Harrym w apartamencie numer 8 w pałacu Kensington. Dla McGrady'ego był to symboliczny koniec pewnego rozdziału. Ale niedługo potem otrzymał zaskakujący telefon. Diana poprosiła, by został jej osobistym kucharzem. Bez wahania się zgodził. Życie w Kensington było bardziej domowe, mniej sztywne, lecz ból nie zniknął. Camilla wciąż była obecna, choć nie fizycznie, to jako cień rzucający się na każde wspomnienie. Darren słyszał od innych pracowników pałacu plotki, że Camilla cieszyła się z rozstania. Ponoć powiedziała przyjaciółce, on zawsze był mój. Teraz to już oficjalne.
Nie wiadomo, czy Diana kiedykolwiek usłyszała te słowa, ale nosiła w sobie ich ciężar. Pomimo tego wszystkiego, księżna nigdy nie pozwoliła sobie na publiczną złość. Była zraniona, Darren to widział, ale zachowywała klasę i serdeczność. Nawet w chwilach największego cierpienia nie traciła ludzkiej twarzy. To właśnie, według McGrady'ego, czyniło ją wyjątkową, to była prawdziwa Diana. W miarę upływu miesięcy ich więź się pogłębiała, a Darren miał okazję dostrzec jeszcze więcej oznak jej zmagania się z rzeczywistością. W centrum tej burzy wciąż była Camilla. Choć Diana próbowała zbudować spokojne życie w Kensington, rany przeszłości nie chciały się zagoić. Pewnego wieczoru, po kolacji, gdy McGrady sprzątał kuchnię, Diana niespodziewanie została. Nie przyszła po jedzenie, potrzebowała obecności drugiego człowieka. W ciszy, bardziej do siebie niż do niego, powiedziała: wiedziałam od dawna, że nigdy nie zostanę królową. Ta kobieta, która odebrała mi męża, nią zostanie. Te słowa, wypowiedziane spokojnym tonem, wstrząsnęły McGradym. Zamarł, nie wiedząc, co odpowiedzieć. Ale ona nie potrzebowała odpowiedzi. Nie przejmuj się, dodała cicho, ocierając łzę. Wystarczyło, że posłuchałeś. W jednej chwili wybrzmiały lata bólu, zdrady i rozczarowań. Diana od dawna przeczuwała, że zostanie odsunięta nie tylko jako żona, ale i jako przyszła monarchini. Relacja księcia Karola z Camillą zostawiła w niej rany, których żadne oficjalne oświadczenia ani uroczystości nie mogły zabliźnić. W ostatnich latach wspólnego życia w Buckingham głośne kłótnie między Karolem a Dianą były już niemal codziennością i nie umknęły one czujnemu oku królewskiego kucharza. Szokujące nagrania rozmów telefonicznych między Karolem a Camillą ujawniły ich intymne i jednoznaczne rozmowy, wywołując medialną burzę, która potwierdziła podejrzenia, które Diana nosiła w sercu od dawna. Choć nigdy nie rozmawiała z McGradym o tych taśmach wprost, zmiana w jej zachowaniu była natychmiast zauważalna. Stała się bardziej zamknięta w sobie, pogrążona w milczeniu i zupełnie obojętna wobec jedzenia. W tych trudnych emocjonalnie momentach jej walka z zaburzeniami odżywiania, o których później odważnie opowiedziała publicznie, znacząco się nasiliła. McGrady, chociaż nigdy nie komentował tego wprost, był cichym świadkiem jej cierpienia. Wywiad Diany z BBC z 1995 roku, przeprowadzony przez Martina Bashira, był jednym z najbardziej przełomowych momentów. Przed milionami widzów otwarcie przyznała, było nastroje w tym małżeństwie, więc było trochę tłoczno. Świat zaniemówił ze zdumienia. Na pytanie o wpływ pani Parker Bowles na rozpad małżeństwa, Diana odpowiedziała jednym zdaniem, które zapisało się w historii. Dla Darrena nie było to zaskoczenie, lecz raczej potwierdzenie tego, co obserwował od lat, jej cichą walkę i emocjonalne cierpienie, które teraz ujrzało światło dzienne. Jej szczerość i odwaga w tym wywiadzie rzuciły ostre światło na romans Karola i Camilli, ukazując dramat, którego nie dało się już ukryć. Diana mówiła w nim również o autodestrukcyjnych impulsach, które były desperackim wołaniem o pomoc, choć nie zawsze rozumianym przez otoczenie.
Właśnie ta autentyczność wzbudziła ogromną sympatię opinii publicznej, większą niż mogłaby osiągnąć jakakolwiek strategia PR-owa pałacu. Jednak wśród bólu zaczęły się pojawiać oznaki siły. Około roku po przeprowadzce do pałacu Kensington McGrady zauważył przemianę. Diana wyglądała na bardziej spokojną i pogodzoną z sobą. Zaczęła odbudowywać się na nowo. Regularnie ćwiczyła, zaczęła zdrowiej się odżywiać i jeszcze bardziej angażowała się w działalność charytatywną. Największym przełomem było to, że publicznie opowiedziała o swojej bulimii, łamiąc tabu i zachęcając tysiące innych do szukania pomocy. Pokazała, że zaburzenia odżywiania, niezależnie od ich formy, są głębokim krzykiem duszy. Dla McGrady'ego był to moment, w którym po raz pierwszy zobaczył Dianę nie jako księżną, lecz jako kobietę, która przeszła przez piekło i powoli zaczynała się odradzać. Nigdy wcześniej nie widziałem jej w tak dobrej formie, wspominał Darren. Była silniejsza, promieniała. Wydawało się, że wszystko zmierza ku lepszemu. Ale los miał inne plany. W chwili, gdy zaczynała na nowo układać swoje życie i wychodzić z cienia przeszłości, wydarzyła się tragedia, która przerwała jej drogę do pełni wolności. Jej historia, zamiast zakończyć się spokojem, została brutalnie przerwana. Przygotowałem dla niej posiłek. Tego samego dnia, w którym świat zatrzymał się dla Darrena McGrady'ego. Był spokojny, niedzielny poranek, który zapowiadał się jak każdy inny w pałacu Kensington. Kuchnia królewska działała jak zwykle, cicho, metodycznie. Darren przyrządził lekką kolację, czekając na powrót księżnej Diany z Paryża, planowane na późniejsze godziny. Miała spotkać się z Williamem i Harrym, zanim wrócą do szkoły. Dzień miał być pełen spokoju, domowe jedzenie, rodzinna atmosfera i chwila normalności w otaczającym ich świecie pełnym obowiązków i mediów. I wtedy ekran telewizora rozbłysnął alarmującym komunikatem: księżna Diana w wypadku samochodowym. Czwartek oznaczał 20. rocznicę tragedii, która wydarzyła się w paryskim tunelu. Kilka minut później pojawiła się wiadomość, która zmroziła krew w żyłach: księżna Diana nie żyje. Miała 36 lat. Myślałem, że to jakiś makabryczny żart, wspominał później McGrady. Ale było o tym wszędzie. Wtedy dotarło do mnie, że to prawda. Ciężar tej chwili uderzył go z pełną siłą. Z niedowierzaniem ruszył do pracy, trzymając się kurczowo nadziei, że może to pomyłka. Jednak gdy pałac przesłał jej testament faksem, wszystko stało się jasne. Nie będzie już powrotu. Nie będzie wspólnej kolacji. Nie będzie uścisku dla jej dzieci. Diana odeszła. W ciągu kilku godzin atmosfera w pałacu Kensington zmieniła się całkowicie. Pracownicy, oddani jej i lojalni, byli zdruzgotani. Darren stał z nimi w ciszy, z sercem pękającym z bólu. Jej jedzenie wciąż czekało na stole, powiedział cicho. Nietknięte. Jej tragiczna śmierć 31 sierpnia 1997 roku w tunelu Puente de el Alma, spowodowana szaleńczą pogonią paparazzich, wstrząsnęła całym światem.
Żałoba ogarnęła miliony. Ponad 2,5 miliarda ludzi oglądało transmisję z jej pogrzebu. Przed bramami pałacu złożono ponad 60 milionów kwiatów. Elton John nagrał nową wersję utworu Candle in the Wind, który stał się swoistym hymnem bólu i pożegnania. W tle rozgrywały się jednak ciche napięcia, kto powinien pojawić się na pogrzebie, a kto nie. Krążyły plotki, że Camilla Parker Bowles wyraziła chęć uczestnictwa w ceremonii, by złożyć hołd i, być może, złagodzić społeczne oburzenie. Pozostał w kontakcie z byłymi pracownikami pałacu, wieloma osobami, które kiedyś również służyły księżnej Dianie. W miarę zbliżania się królewskiego ślubu jego telefon nie przestawał dzwonić, wiadomości i maile napływały z różnych stron. Wśród nich panowało milczące poczucie niesmaku, jakby wszyscy przeczuwali, że w tej uroczystości jest coś głęboko niewłaściwego. Dla Darrena McGrady'ego ceremonia przypominała próbę napisania historii od nowa z pominięciem bólu. Nazywam się Darren McGrady, były kucharz królewski. Pracowałem dla królowej, księżnej Diany, a także dla książąt Williama i Harry'ego, mówił z żalem. To, co obserwował, sprawiało wrażenie cichego wymazywania ran, które Diana przez lata nosiła. W końcu osiągnęli, co chcieli, powiedział. Ale zapłacili za to ogromną cenę. I ten dzień tylko mi o tym brutalnie przypomniał. Najbardziej poruszyło go nie samo małżeństwo, ale to, jak szybko pamięć o Dianie zaczęła znikać za murami pałacu. Z relacji dawnych współpracowników słyszał, że od kiedy Camilla wprowadziła się najpierw do Clarence House, a potem do pałacu Buckingham, wszystko zaczęło się zmieniać. Organizacje charytatywne, które Diana wspierała z oddaniem, przestały być traktowane priorytetowo. Pracownicy, którzy byli jej oddani, zostali przesunięci na inne stanowiska lub zupełnie usunięci. Wyglądało to tak, jakby ktoś chciał uporządkować przeszłość i zamieść ją pod dywan, opowiadał McGrady. W tym właśnie czasie jedno wspomnienie wróciło do niego z całą mocą. Diana kiedyś powiedziała mu ze smutkiem: nigdy nie zostanę królową. Ta kobieta, która odebrała mi męża, nią zostanie. W dniu ślubu te słowa odbijały się echem w jego głowie. To, co przez lata zbierał w milczeniu, miało wkrótce stać się podstawą jego najbardziej szczerych i wstrząsających wyznań na temat Camilli i jej wpływu na życie pałacowe. Ona nie jest niewinna. To, co zrobiła z pamięcią o Dianie, było okrutne, wyznał. Przez wiele lat po śmierci księżnej pozostał w cieniu, z szacunku, z żalu, a może i z obawy, że ujawnienie prawdy może otworzyć stare rany. Ale za tą ciszą kryły się dziesiątki obserwacji, emocji i faktów, które do tej pory nigdy nie ujrzały światła dziennego. Gdy w końcu zdecydował się mówić, jego słowa zszokowały opinię publiczną. Szczególnie bolesne były jego wspomnienia z czasów, gdy Camilla objęła kontrolę nad pałacem, najpierw Clarence House, potem Buckingham. Zaczęło się powoli, prawie niezauważalnie, ale dla tych, którzy znali Dianę, nie sposób było tego nie dostrzec. Jej obecność zaczęła być usuwana kawałek po kawałku.
McGrady zauważył, że delikatne, kobiece akcenty, które Diana wprowadziła do swoich prywatnych wnętrz, pastelowe kolory, zdjęcia rodzinne, świeże angielskie róże zniknęły bez śladu. Rośliny, które lubiła, niezapominajki i lilie, zostały zastąpione kompozycjami według gustu Camilli. Meble przestawiano lub całkowicie usuwano. To nie była tylko zmiana wystroju, mówił McGrady. To była próba przedefiniowania przestrzeni. A może nawet wymazania obecności Diany. Nie tylko z pokoi. Z pamięci. Najbardziej bolesnym ciosem, według McGrady'ego, było jednak to, co stało się ze zdjęciami Diany. W przeszłości wisiały w korytarzach nie tylko dla personelu, lecz także dla odwiedzających. Fotografie ukazujące ją z synami, pełne szczęścia i autentyczności, były stałym elementem pałacowej przestrzeni. Darren pamięta, że Camilla reagowała chłodno, gdy przechodziła obok nich. Nie musiała nic mówić, jej spojrzenie mówiło wszystko. Po niedługim czasie od jej wprowadzenia się, zdjęcia zaczęto przemieszczać. Najpierw trafiły w mniej widoczne miejsca, potem do prywatnych pomieszczeń, aż w końcu całkiem zniknęły. Pozostała tylko jedna fotografia, schowana w pokoju niedostępnym dla zwiedzających. Ale i ona po około 3 latach została usunięta. Dla McGrady'ego to był moment przełomowy. Byłem zdruzgotany, wspomina. Pomyślałem wtedy, jak można czuć się zagrożonym przez wspomnienie? To przecież już nie była kobieta z krwi i kości, tylko zdjęcie. A i ono było zbyt wiele dla niej. Wtedy wypowiedział słowa, które błyskawicznie rozeszły się po mediach, ona jest uosobieniem zła. Nie wypowiedział ich w emocjach, ani po to, by wywołać sensację. To było pierwsze, co przyszło mu do głowy, gdy uświadomił sobie skalę wysiłków włożonych w wymazanie Diany z miejsca, które pomogła przekształcić. Miałem mdłości. To było okrutne. Przemyślane. Z premedytacją, przyznał. Dla wielu wewnątrz pałacu zmiany były przedstawiane jako naturalna ewolucja, początek nowego etapu. Ale McGrady inni, którzy znali Diana osobiście, widzieli to zupełnie inaczej. To nie były zwykłe poprawki wnętrz, zapewniał. To był jasny sygnał, Diana miała zostać zapomniana. Każdy ślad jej obecności miał zostać usunięty. Jeszcze bardziej bolesne było to, co Darren zauważył w porównaniu energii obu kobiet. Diana nadawała pałacowi życie, mówił. Czuło się tam ciepło, serdeczność. Wchodziła do kuchni boso, prosząc o sok pomarańczowy, pakowała koce do samochodu dla bezdomnych. Jej światło rozświetlało te mury.
Kiedy pojawiła się Camilla, to światło zgasło. Mimo wszystko przez lata milczał. Mieszkał w Stanach Zjednoczonych, rozwijając firmę cateringową i wspierając działalność charytatywną ku pamięci księżnej. Ale z czasem, gdy obserwował, jak Camilla przechodzi drogę od towarzyszki życia Karola do księżnej Kornwalii, a potem do królowej małżonki, poczuł, że nie może już dłużej milczeć. Poparłem koronację, przyznał, bo wierzę, że trzeba iść naprzód. Wierzę w szacunek wobec instytucji monarchii, nie tylko wobec jej chwilowych epizodów. Ale iść naprzód nie oznacza zakopywania prawdy ani ignorowania tego, co zostało poświęcone. McGrady podkreślił, że jego decyzja o zabraniu głosu nie wynikała z urazy. To była potrzeba serca, oddanie hołdu Dianie, uczciwości. Jestem jej to winien, powiedział. To mój obowiązek wobec niej. Po wszystkim, co przeszła, najmniejszym, co mogę zrobić, jest zachować jej historię całą, nawet tę bolesną. Jego wypowiedź poruszyła nie tylko osoby związane z rodziną królewską, ale też zwykłych ludzi na całym świecie. Dla wielu głos McGrady'ego potwierdził podejrzenia, że pamięć o Dianie została z biegiem lat zepchnięta na margines, aby ustąpić miejsca bardziej wygodnej wersji wydarzeń. Dla innych była to bolesna refleksja o tym, jak często historia zapomina o tych, którzy cierpieli po cichu. Gdy słowa Darrena dotarły do opinii publicznej, reakcja była natychmiastowa i potężna. Społeczne media eksplodowały komentarzami. Jego szczere słowa trafiły w sedno, zwłaszcza wśród tych, którzy od dawna wierzyli, że księżna Diana została potraktowana niesprawiedliwie, zarówno za życia, jak i po śmierci. Dziękujemy, Darren, że w końcu powiedziałeś prawdę, napisał jeden z internautów. Powiedziałeś to, co czuliśmy od lat. Tysiące wiadomości napływały z wyrazami wdzięczności za jego odwagę i lojalność wobec Diany. Wielu uznało jego wypowiedź za długo oczekiwane potwierdzenie domysłów. Pojawiły się głosy, że wreszcie ktoś z wewnątrz powiedział to, o czym społeczeństwo tylko szeptało. Oczywiście, nie wszyscy byli zachwyceni. Niektórzy zadawali pytania, dlaczego dopiero teraz? Krytycy zarzucali mu oportunizm, wskazując, że najpierw poparł koronację, a potem zaczął mówić. Nie brakowało też oskarżeń, że chce zyskać rozgłos, odświeżając dawne rany. Jednak jego zwolennicy szybko stanęli w jego obronie. Przez ponad 20 lat milczał, pisał jeden z komentujących. Jeśli ktoś ma prawo się wypowiedzieć, to właśnie on. W międzyczasie dziedzictwo Diany zyskało nowe życie. Archiwalne nagrania, wywiady i cytaty znów obiegły internet. Profile poświęcone jej pamięci zyskały tysiące nowych obserwatorów w ciągu jednej nocy. Przekaz był jasny, ludzie nie zapomnieli o księżnej serc. Tymczasem słowa McGrady'ego stały się wyzwaniem dla starannie budowanego wizerunku królowej Camilli.
Przez lata udało jej się stopniowo przejść drogę od osoby nielubianej do zaakceptowanej towarzyszki przyszłego króla. Ale teraz, gdy światło padło na to, co działo się za zamkniętymi drzwiami pałacu, pojawiło się pytanie, co dalej? Zwolennicy monarchii przekonują, że należy iść dalej, że Camilla odpokutowała przeszłość i zasłużyła na swoją pozycję. Ale cień Diany, jak się okazuje, wciąż jest obecny i nie daje o sobie zapomnieć. Jednak szczegółowe relacje McGrady'ego na nowo rozbudziły burzę emocji, zwłaszcza wśród wiernych zwolenników Diany, którzy nigdy nie zaakceptowali pozycji Camilli. Dla nich korona, którą dziś nosi, wciąż jest obciążona bólem i kontrowersją, które towarzyszyły jej drodze na szczyt. Osoby związane z pałacem milczą, trzymając się tradycyjnej zasady rodziny królewskiej: nie narzekaj, nie tłumacz się. Ale być może ten sposób już nie wystarcza. Zaufanie społeczne jest kruche, a moment, w którym McGrady ujawnia swoje spostrzeżenia tuż po koronacji Camilli i w trakcie umacniania się panowania Karola, może okazać się przełomowy. Część ekspertów twierdzi, że monarchia po prostu przeczeka tę burzę. Inni ostrzegają, że już teraz niskie notowania Camilli mogą doznać jeszcze większego uszczerbku. Jeśli relacja McGrady'ego zyska szerszy rozgłos, cień przeszłości może towarzyszyć Camilli przez resztę jej królowania. Sam Darren podkreśla, że nie kieruje nim zemsta, a jedynie potrzeba mówienia prawdy. Co ludzie z tym zrobią, to już ich sprawa, stwierdził. Nie mogłem dłużej milczeć. A teraz, gdy cisza została przerwana, spojrzenia świata zwrócone są na królową Camillę bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. Bo gdy raz prawda ujrzy światło dzienne, nie da się jej już cofnąć. To, co zostało ujawnione, zmienia sposób, w jaki patrzymy na historię i być może na samą przyszłość monarchii. W czasach, gdy prawda bywa niewygodna, staje się też najbardziej potrzebna. Niech ten moment będzie przypomnieniem, że każde kłamstwo ma swój kres, a światło zawsze rozprasza mrok. Bo nie ma nic ukrytego, co by nie miało być ujawnione, ani nic tajemnego, co by nie miało wyjść na jaw. Ewangelia według Łukasza, godzina 8:17. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, zasubskrybuj nasz kanał, by nie przegapić kolejnych filmów. Czeka nas jeszcze wiele ważnych tematów, które rzucą nowe światło na przeszłość i przyszłość. Dziękujemy, że byłeś z nami, do zobaczenia w następnym odcinku.